Proszę odebrać.
Halo?
Więc bardzo proszę dostosować się do szyku raz jeszcze. Uwaga, patrzę.
Proszę bardzo, proszę bardzo, no święta Ewangelia, proszę bardzo, proszę bardzo.
Pomysł na to miejsce, po to, żeby otworzyć to miejsce, jest właśnie taki, żeby to nie było jakieś tajne zaplecze dla spotykających się już być może teraz nie rządowych dygnitarzy, ale być może dla innego rodzaju dygnitarzy, których byśmy chcieli w tym teatrze promować.
Tu się zaczyna dramat! Albo tragedia! 28 lat w pocie czoła i 1000 złotych! Baczność!
Ja mam taką maniakalną potrzebę szukania sensu.
Ciekawe, jak ja mogę być dobra, jak wszystko jest takie drogie.
Bóg jest z nami! Jego prawda jak tarcza cię ocali. I tu mi przerywa tyrol, którego nie ma.
I can make you mine, taste your lips of wine, anytime, night or day. Only trouble is, gee whiz, I'm dreaming my life away.
Fakt umieszczenia w centrum tego festiwalu właśnie tego spektaklu, no gdzieś na to wskazuje, że to jest jakaś taka nasza tęsknota, która o tyle właśnie, myślę, jakiś czas jeszcze pozostanie tęsknotą, że wymaga znowu chyba trochę zmiany myślenia o zawodzie aktora i o takim, powiedziałbym, o kondycji może bardziej niż o zawodzie, o kondycji aktora jako człowieka gotowego na bardzo ryzykowną, bardzo intymną, jakąś taką penetrację własnych światów.
Dri,
4. Irena?
Ja?
Is uitgelopen.
Ja, met Pavel, Christophe, met Pavel.
Pavel, die is er niet.
Coś, do czego przyzwyczaja nas teatr, a szczególnie ten teatr taki ekstremalny z ostatnich lat, prawda, że pokazujemy człowieka w stadiach ekstremalnych, gdzie, że tak powiem, pewna właśnie odwaga aktorska polega na przekraczaniu pewnych także przyzwyczajeń i szokowaniu, epatowaniu widza właśnie przekroczeniami, że tutaj jest jakąś taką, powiedziałbym, bardzo intymną i wydaje mi się dużo głębszą i mocniejszą próbą zwierzenia się z siebie, ale z siebie właśnie, a nie, że tak powiem, ze swojej odwagi, ze swojej bezczelności, radykalności artystycznej, jak na nie spojrzysz, że ten radykalizm właśnie polegający na pewnym minimalizmie, na pewnej bezczelności współbycia jest jakimś takim dla mnie no, marzeniem, żeby tego typu teatr właśnie jakiś zasysający pewną bezwzględną szczerością, otwartością na spotkanie, żeby taki teatr budować.
Alles is wit. Sneeuwkappen over de auto's. De huismeester veegt sneeuw van de paard. Hij zit vol energie.
Ta właśnie permanentna jakby gra, przymierzanie siebie do postaci, postaci do aktora powoduje, że aktor jako człowiek odpowiedzialny za tego twora, właśnie aktoro postać, czy jakkolwiek to nazwać, jest potwornie zdyscyplinowany.
Banda kretynów! Laleczki pana Kurmiera.
Ja trzymałem.
Tak, ty trzymałeś zasadę, ty trzymałeś, ty jesteś zawsze najlepszy.
Ten performance Franko B, Don't Leave Me This Way, na mnie akurat zrobił ogromne wrażenie. Widzę w tym też jakby pewną zapowiedź jakiegoś przyszłego języka i innego języka. To jest pewna możliwość i fizjologicznego, i psychicznego gwałtu, którego ja osobiście doświadczyłam na tym performansie, który jednocześnie jest całkowicie indywidualnym i uzależnionym wyłącznie od subiektywnych możliwości percepcji, postrzegania, rozumienia, konceptualizowania świata.
To też jest jakiś festiwal wrażliwości, nie? Znaczy, że wcale się nie musimy zgadzać na jeden model, na jeden sposób oddziaływania gdzieś, no, różnimy się wszyscy i to chyba bardzo dobrze, bo dzięki temu jakoś możemy ze sobą rozmawiać. Chyba gdybyśmy się nie różnili, to byśmy się nudzili.
No myślę, że z jednej strony dobrze, że my jesteśmy różni i możemy sobie też różne rzeczy proponować, również w propozycjach artystycznych, ale myślę, że to też jest bardzo dobrze, że teatr, który stoi w centrum miasta i to jeszcze stolicy, dużej metropolii, może zaproponować też bardzo różnym widzom bardzo różne zdarzenia. I czekamy chyba na takich różnych widzów i nowych też widzów teatralnych.
I na zdarzenia.
I na zdarzenia.